Tu mamy sytuację.
No, uderzony któryś z piłkarzy Legii, tak mi się wydaje, Ondrej Duda. Zaraz zobaczymy, co się stało.
Mamy,
Tu nie trafia Pazdan, pięknie przymierza Rzeźniczak. Wszystko jest w porządku. Jest drugi gol, ale co się stało z Ondrejem Dudą, tego nie wiemy. Pokazywał Michał Kucharczyk, że będzie potrzebna pomoc Słowakowi Ondrejowi Dudzie. Wątpię, czy przy tej jakości realizacji tego spotkania uda nam się zobaczyć powtórkę, która wyjaśni, co stało się z Ondrejem Dudą.
bo raczej w żadnym kontakcie z przeciwnikiem to się stało. Czy może
Być może trafiony jakimś przedmiotem, może kamieniem, to jest niewykluczone. Zobaczmy, pokazują tutaj nasi zawodnicy. O właśnie, Michał Kucharczyk trzyma jakiś przedmiot. Nie wiem, czy to nie jest kamień, którym został trafiony Ondrej Duda. No, w złym kierunku idzie ten mecz i to, co dzieje się na trybunach, nie chcielibyśmy się wypowiadać, bo komentujemy ten mecz z Warszawy i nie wiemy, co tam się dzieje, do jakich prowokacji różnego rodzaju dochodzi. W każdym bądź razie Henning Berg teraz też mocno zaniepokojony tym, co się dzieje. No i oby też nic tutaj poważnego nie stało się Ondrejowi Dudzie. Wzywa kapitana drużyny FK Kukesi, szwajcarski arbiter, bo sytuacja staje się naprawdę poważna. Takich obrazków, takich zjawisk w futbolu nie chcemy oglądać. To jest, proszę Państwa, no, chamstwo totalne. To, co się dzieje na tym spotkaniu.
na pewno sędzia tutaj ma podstawę, czy nawet będzie rozmawiał z delegatem, ewentualny, czy będzie może mecz nawet kontynuowany.
No tak, może dojść do przerwania meczu. Oczywiście była sytuacja w poprzednim meczu, kiedy piłkarze Kukesi grali w Podgoricy. Proszę, jest ambulans, więc nie wykluczam, że to jest bardzo poważna sprawa, kiedy szkalowano piłkarzy albańskich. Tam dano gospodarzom 3 minuty na jakby uspokojenie sytuacji. Ten mecz się skończył, ale też dochodziło do takich właśnie incydentów. No i zobaczmy, tu cieszyli się nasi piłkarze z tej bramki i Ondrej Duda, o właśnie, widzą Państwo w tym momencie trafiony no, kamieniem rzuconym z trybun. Nie sądzę, żeby kamieniem rzucali kibice Legii. Raczej ten kamień poleciał z sektorów zajmowanych przez FK Kukesi. No i z tego, co widzimy, to prawdopodobnie ten mecz może zostać przerwany, bo arbiter po rozmowie z obserwatorem skłania się chyba ku temu, by zejść z boiska, by nie kontynuować gry w takich warunkach. No przedziwne rzeczy dzieją się 30 Lipca. Najpierw brak wizji ze stadionu w Tiranie, teraz ten incydent, który no naprawdę kładzie ogromny cień na to spotkanie, na zachowanie kibiców albańskiego zespołu, no bo podkreślam jeszcze raz, nie wiem, czy teraz zauważyłeś, Michał Kucharczyk pokazywał Łukaszowi Broźowi, jak duży był to kamień, a rzucony z takiej odległości, to jest niesamowita siła, przecież to jest coś, co może grozić nie tylko utratą zdrowia, ale wręcz życia, więc no, zakładam, że Ondrej Duda opuści boisko, czy też...
Nie potrafią się pogodzić, tak? Będzie zmieniał koszulkę. Jeżeli na tyle się czuje, jeżeli jest na tyle świadomy po konsultacji z lekarzem i z masażystą, no jeżeli udało się, to widzimy, zatamować ewentualny krwotok, nie ma jakby utraty przytomności, to w tym momencie jeszcze konsultacja, tak? Tylko rozcięcie na szczęście, że nic poważniejszego się nie stało. Zmienił koszulkę, czyli de facto czuje się, chce grać, tak?
No tak, tylko to są czasem też...
Nie będzie zależało teraz od zawodników samych, tylko od stopnia, jakie zagrożenie jest w tym meczu, na ile sędzia czy tutaj delegat, jakie jest zagrożenie dla zawodników, żeby się nie powtórzyło coś gorszego. To, co mamy, jakie mamy teraz obrazki.
Szybko informacja z Twittera Legii.